Księga Psalmów, Psalm pięćdziesiąty szósty. Zmiłuj się nade mną, Boże, bo czyha na mnie człowiek, uciska mnie w nieustannej walce. Wrogowie moi bezustannie czyhają na mnie, tak wielu przeciw mnie walczy. Podnieś mnie, ilekroć mnie trwoga ogarnie. W Tobie pokładam nadzieję, w Bogu wielbię Jego słowo. W Bogu ufam, nie będę się lękał. Cóż może mi uczynić człowiek? Przez cały dzień mi uwłaczają, przeciw mnie obracają wszystkie swe zamysły. Ku mojej zgubie się schodzą, śledzą moje kroki, godzą na moje życie. Ocal nas od ich niegodziwości. Boże, powal w gniewie narody, Ty pospisywałeś moje kroki, tułacze. Przechowywałeś łzy moje w swoim bukłaku, czyż nie są spisane w Twej księdze? Wrogowie moi wycofują się wówczas w dniu, gdy Cię wezwę. Po tym poznam, że Bóg jest ze mną. W Bogu wielbię Jego słowo, wielbię słowo Pana. W Bogu ufam, nie będę się lękał. Cóż może mi uczynić człowiek? Wiążą mnie, Boże, śluby, które Ci złożyłem. Tobie oddam ofiary pochwalne, bo ocaliłeś moje życie od śmierci i moje nogi od upadku, abym chodził przed Bogiem w światłości życia. Koniec Psalmu pięćdziesiątego szóstego.